Ja w drodze.
Nasze święta, ze mną jest.
Musi zawsze za nią zdążyć.
W środku nieruchome słońce.
Jak to jakąś śnieżkę złapać?
No nie złapiesz. Moi mini, jak możecie się domyślić, jestem właśnie w pracy, dlatego że widać to po cudownym wystroju tego wnętrza. I chciałabym rozpocząć tego vlogmasa i chciałabym, żebyście pojęli po prostu, co się dzieje, ponieważ jest to ogólnie tak. 2 dni z rzędu nie wrzuciłam vlogmasa. Czy czuję się zażenowana sama sobą? W sumie już to tu mówiłam w tym filmiku, ale no niestety taka kolej rzeczy, jak macie do ogarnięcia rozpakowywanie prezentów dzieci i tak dalej, to po prostu nie wyrobiłam się czasowo ze wszystkim. Moje serce cierpi przez ten fakt, bo jest mi z tym źle, natomiast no nie dałam rady, ale na pewno wiem, że przez ten weekend dużo vlogmasów zrobię, bo mam po prostu trochę luźniej, więc nadrobię jakoś filmiki do przodu i nie będzie to już tak stricte z dnia na dzień po prostu obrabianie tego, bo no nie ukrywam, jest to po prostu w jakimś stopniu męczące, w sensie męczące. To jest fajne, ale no nie wysypiam się przez to, więc musiałam sobie zrobić taki reset, bo byłam mega niewyspana, a też nie chcę zawalać rzeczy takich, które są moimi obowiązkami dnia codziennego. Jeżeli chodzi o ten vlogmas, który wrzucam dzisiaj, to jest taki bardziej, mogę powiedzieć, pamiątkowy vlogmas z takich rzeczy okołoświątecznych, więc na pewno wybitne to nie będzie zbytnio. Natomiast jak macie ochotę, to Was serdecznie zapraszam. Możecie z nami spakować prezenty, wypić kakao i rozpakowywać. W sensie stricte rozpakowania nie zobaczycie, ale ten moment pierwszy ekscytacji zobaczenia, że Mikołaj zostawił prezenty, no będzie. Co w planach dzisiaj? Dzisiaj, moi drodzy, przychodzą znajomi do mnie na mieszkanie. Znajomi, których poznam dopiero, ale no nazwijmy ich znajomymi już od razu. Natomiast Julka dzisiaj robi Magdę Gessler. Magdę Gessler, rozumiecie to? Czyli ja dzisiaj w ogóle wyzwanie. Julka bardzo lubi wyzwania, ponieważ Julka, moi drodzy, ma ADHD, więc jak ja dostaję wyzwanie, to ja nie mogę jakby zrobić bare minimum i ja muszę po prostu pokazać, że no jestem zajebista, nie? Niech wszyscy to wiedzą. Szczególnie jeżeli chodzi o gotowanie, bo o resztę rzeczy... Znaczy nie, no ja lubię konkurencję, ale jeżeli chodzi o gotowanie, to mogę szczerze stwierdzić, że ja mam problem realny. Ogólnie przychodzą dzisiaj znajomi i wiecie, moi znajomi, tacy inni, nie ci, co dzisiaj przychodzą, bo tak jak już wspomniałam wcześniej, to jeszcze nie są moi znajomi. Natomiast takich nazwę, bo tak będzie. Jakby ja nie wiem, po co ja wam to tłumaczę, tak szczerze mówiąc. Po prostu Julka, shut the fuck up. No, w każdym razie moi znajomi, którzy wcześniej tam gdzieś przychodzili, przewijali się przez mój dom, za każdym razem jak przychodzili na tą pierwszą kolację u Julki albo na to pierwsze spotkanie, to każdy zawsze reaguje w taki sam sposób, jakby Jezus, ile jedzenia, to u mnie to byś dostała chipsy po prostu, stara, jakby czuję się jak w domu, czuję się jak u cioci albo u jakiejś mamy czy coś. Tak, Julka ma realny problem. W sensie, jak do mnie się przychodzi i ja mam zapowiedziane, że ktoś do mnie wcześniej przyjdzie, nie wyjdziesz głodny. Jak przyjdziesz najedzony, To i tak masz to zjeść, nawet jak zwymiotujesz. Jakby to jest celebracja jedzenia, to jest celebracja tego wydarzenia. Ja to wyciągłam od siebie z domu, bo po prostu Agnes tak robiła. I no tak to właśnie wygląda, że teraz ja też tak robię. Muszę przyznać, że to jest naprawdę realny problem, ponieważ ja dzisiaj zrobię wykwintną kolację dla naszej czwórki i myślę, że będzie dobra. Jedyny problem to jest to, że oni są wegetarianami. I jak ja to kurwa usłyszałam, moja dusza opuściła ciało. W sensie ja ich z całego serca szanuję i jakby wspieram w tym. Chciałabym być tak wytrwała, żeby być w stanie zrezygnować z mięsa albo chociaż jeść same ryby. Chciałabym, ale ja po prostu lubię jeść mięso. Także mega ich podziwiam i mega szacun. Natomiast jak do mnie to dotarło i do mnie dotarło, że ja nie mogę zrobić swojego popisowego kurczaka, ani żadnych dań mięsnych, które umiem zrobić zajebiście, to mówię, no nie, to będzie straszne. I najgorsze jest to, że ja rzadko robię tofu, a tofu jest naprawdę bardzo łatwo zepsuć. W sensie tofu albo jest dobre, albo smakuje jak drewno. I jak myślę o tym, że dzisiaj od jakiegoś miesiąca, nie no, nawet dłużej nie robiłam tofu i dzisiaj będę je robić pierwszy raz dla jeszcze gości swoich, to mam wewnętrzny ścisk żołądka, bo no będzie ciekawie. Ale robię zupę, drugie danie, przystawki i jeszcze deser. No nienormalna. No po prostu nienormalna, no. Ale ja mam tego świadomość i to się liczy. Życzę wam miłego oglądania, miłego dzionka, buziaczki, pa, pa, pa.
Mniejszy.
Mniejszych?
No bo oni nie wypiją tyle. Moi drodzy, pakujemy prezenty. Prezent numer 1 już zapakowany. I ja zacznę mówić o maturze.
Nie no, powiedz, powiedz, to jest bardzo ciekawe.
Powiedziałam, że ogólnie uważam, że osoby, które nie są inteligentne tak życiowo, że ogarniają system i tak dalej, powinny zdać maturę, bo to są osoby, które potrzebują takiego schematu życiowego, czyli zdasz, idziesz do szkoły i tak dalej, ale są ludzie, którzy są inteligentni po prostu i nie potrzebują mieć tej matury, nie? Więc kurwa, dobrze się wypowiedziałam.
Ale to było jeszcze przed tym, jak powiedziałaś, że ale są ludzie, którzy są inteligentni życiowo i nie muszą mieć matury. To było przed tym, jak ja ci powiedziałam, to dzięki, ale ja nie mam matury. Ale jesteś ogarnięta życiowo, a ludzie ogarnięci życiowo nie muszą mieć matury.
No.
<laughs>
A wiesz, co jeszcze zrobiłam? To rozjebałam system, nie? Jakby ja jestem po prostu stworzona do takich działań.
A jak to usłyszałam? Takie rzeczy nie spotykają każdego. A zauważyliście, czego tu nie ma? A kiedyś przynajmniej za moich czasów zawsze było i to było tak naprawdę nie podstawą w paczkach świątecznych.
Kolendy?
Choinka.
Nie, na Mikołaja. Teraz ludzie ubierają wcześniej choinki. Kiedyś się nie ubierało wcześniej choinki.
No ale to co na Mikołaja?
Słodycze. Zwłaszcza, że na przykład jak ludzie nie mieli kasy, to dzieci dostawały słodycze, bo rodzice dostawali z pracy. Zawsze, nieważne gdzie pracowali, dostawali paczki ze słodyczami.
Ja od babci zawsze dostawałem.
I te słodycze od 6 grudnia musiały siedzieć i czekać, bo to będą słodycze na choinkę.
No, moja babcia mi opowiadała, że tak miała.
No nie?
I że się budziły w nocy, jak wszyscy spali, żeby podkradać słodycze i że otwierały cukierki na choince i wkładały tam kamyczki.
U mnie też wkłada papierek w papierek i zawija z powrotem. Kacper, Karolina robią identycznie.
No ja też tak robiłem u babci.
Dzień dobry, moi mili. Chciałabym wam powiedzieć, że Julka dzisiaj popełniła wielki błąd, mianowicie, więc wczoraj nagrałam film, później pakowaliśmy prezenty, więc przez to też nie obrabiałam tego filmu, żeby go dodać wczoraj i chciałam go dodać dzisiaj. Nie wzięłam karty pamięci. I jakby poziom żenady, który mam do siebie w tym momencie, jest absolutnie wyjebany poza skalę. Kolejny aspekt, dzisiaj będzie bardzo fajny dzień, ponieważ dzisiaj przychodzą dzieciaki, bo wszystkie prezenty są u mnie na mieszkaniu, więc zrobimy dzisiaj wielkie otwieranie prezentów i muszę, zanim oni wrócą do domu, wrócić przed nimi i porobić ślady butami, że Mikołaj wszedł i tak dalej, przygotować ciasteczka pogryzione i okruszki i mleko wypite. Także no, fajne rzeczy, fajny w ogóle dzionek przed nami, który w jakimś stopniu spędzicie razem z nami. O nie! Kurwa, nowe buty.
No.
Jak Karolcia powie, że to jest mąka, to ją zabije. Musicie tu szybko przyjść, bo Mikołaj przyszedł, ja mam wszędzie rozwalony śnieg po mieszkaniu, są prezenty i przyszedł do mnie. I są prezenty też dla was.
To jest chyba mąka. Tak, to mąka!